Uwaga, witam was serdecznie kolejnego dzionka. Dzisiaj jesteśmy na nieco innym wypadzie, bo nie jesteśmy sami. Jest z nami rekin. Jesteśmy na fajnej rzeczce. Szukamy wody, szukamy rybek. Jak coś się wydarzy. O fuck, nie nagrałem tego. <laughs> No, nagadałem się, nagadałem, a nie włączyłem nagrywania. Także jesteśmy na nowym odcinku rzeki z rekinem. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj się wydarzy ciekawego. Mam nadzieję, że jakieś ryby będą. W nocy troszeczkę popadało, woda delikatnie trącona. Zapowiada się dosyć ciekawy dzionek. O! Patrzcie, widzicie jednak, co fachura to fachura. My tutaj wałkujemy, wałkujemy, a on idzie po nas i łowi. <laughs> Jaki tam przypadek.
Przypadek.
Tu nie ma przypadków. Patrzcie, on dalej łowi. Jest ryba. Na siedząco pod krzakiem ucieka. No, niefajna sytuacja. Jakby nimfa teraz wystrzeliła z pyska, to jest kaszana na 100%. Wow, co to? Załapałem gałąź. Prawie widzę! No, łowimy dalej. Nie?
Trzeba wyjść, ale
A no ładny.
Może i tam brakuje mu z dwóch, trzech centymetrów.
No, ale jest.
na moją.
Na twoją produkcję wczorajszą, widzisz? Najlepiej się łowi na swoje nimfy.
Oś.
No, gratulacje.
No, 20.
Jest ryba. Na spokojnej. Oj, ładne wyjście widziałem. Jest, piękne rybsko. Zobaczcie, jak głęboko trzeba wejść. <laughs> No, warunki słabe, ale coś tam się dzieje.
Dzikusek.
O. Zobaczcie, jest mała zmiana miejscówki. Parę metrów dalej i jest jakiś kajteczek. Ale pistolecik, ja cię kręcę. Już takiego małego dawno nie widziałem. Pokaż go tutaj.
No natural. Poszedł. Zobaczymy, czy coś tu się wydarzy jeszcze. Ładny dołek, zacieniony.
Nie no, musi tu jeszcze być.
Fajny nurcik. No wiesz, to nie jest jakaś głębia.
No, ale
Może jeszcze jakaś jedna rybka pod drugim brzegiem siedzi.
Myślę, że siedzi, bo ja tutaj go miałem na środku, tam nawet nie spuściłem linki dalej.
Aha. No to sprawdzajcie. Ło. Zobaczcie, idziemy z Bartkiem szybko na miejscówę, bo Mikołaj z Piotrasem już polecieli trzepać pstrągale. Jesteśmy w Gryfowie, ciśniemy na górę pod Jazik. Głębokie miejsce. Przy takich temperaturach pstrągale tam powinny się kumulować. Zobaczymy, co będzie. Zobaczcie, jaka oko klucho wraca do domu.
Jaki klamot.
Jaki klamotos. O. Widzieliście, jak się kiedyś łowi polski anszła? O. <laughs> Pełno tu ich. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Dojechaliśmy na dzisiaj nieco inne łowisko niż zawsze. Nie będzie to rzeka ani Kwisa, ani Bóbr. Będzie to